Słuchajcie, pocze- poczekamy sobie jakąś, nie wiem, chwilę, aż ta gra się załaduje. Bo obiecałem odcinek, że też będzie, więc... No słuchajcie, tego... Oczywiście nie mogę zapomnieć. Oczywiście ja jestem Mato, słuchajcie, dzisiaj gramy grę Hitmasters. Czy Master? Już teraz, żeby właśnie zmylić. To co, zaczynamy. Siema! Headshot, kurde, za pierwszym razem. Nice, kochani. O kurde. O kurde. Stać mnie na takie bronie, więc... Batman. Dobra, słuchajcie, zmienimy sobie skina na Marshmallow może. Słuchajcie. Eee, Macieju, Macieju, pomyśl trochę. Nie tak. Dobrze. Domino. Zawsze działa, jeżeli odpowiednią osobę traficie. Z tego była fajna zabawa. Noż kurde. Chodź tu. Wkurzyłeś mnie, gościu. Ja chyba tej broni nie trafię, nie ma opcji. Jaki headshot. Ej, to było dobre. Uhuhu, aż mu współczuję. Na jaja skoczył chyba. Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Cyk. Dobra, porobieni. Już się bałem, że tego nie zrobię. Mamy minigana. Dobra, lecimy.
Jak to możliwe, że same headshota, bo nice hita trafiamy? Nie wiem. Nice hit, headshot, nice hit. Free kill? Tam pisało? Free fly, free fly chyba jakoś tak o. Odbierzemy se chyba... U, ten skin tej dyni jest zarąbisty też. Dobra, na snajpereczkach. Bezproblemowo. Dubbing oczywiście. Może mi ktoś powiedzieć, jak ten level przejść? Czekaj. Dobra, czekajcie. Tak. I oby to działało. Dobra, mm. Słuchajcie, wrócimy się, bo... Słuchajcie, jak to jest snajperka, to weźmiemy snajperkę magnetyczną. O co chodzi magnetycznej? Że nigdy nie chybia. Ale to jest tylko moje ten... Widzicie, COVID dziewiętnaście ma swojego skina nawet. To jest już niedorzeczne. Nie ma to jak mieć pecha w każdej gierce prawie. Nice heal. Ma się tego skilla jeszcze. Podwójny trapping. Panie policjancie, drzewo, e, dziura w samolocie, przepraszam, <laughs> chciałem powiedzieć. Ale pan policjant chyba nie zrozumiał żartu i się położył na cztery łapy. No to musiało boleć, no niestety. A to bardziej boli. Hmm, jak ten level przejść? Hmm. Dobra, zepsułem. Wiem, jak go przejść.
No tak to miało wyglądać, ale nie tak. Po co mi hajs, jak ja mam wszystko na maksa tu porobione? Jaki fart! Słuchajcie, to był escape room normalnie. Obliczone to było, no. Powiedzcie mi, że to nie było obliczone. Słuchajcie, zmieniamy skina co jakąś gierkę. Daj mi ją teraz. What the fuck? To takie proste było? Najsik. Leć. Jak jej na głowie stanął, skubany. A masz. A masz. <laughs> Nie wierzę, ej, ja nie wierzę w swojego skilla jeszcze w tą grę. Headshot, headshot, nice shot, nice key, nice shot oczywiście, no. Headshot, headshot, key, nice hit, headshot. Headshot, headshot, same headshoty. No prawie. Nice hit też się pojawiają, ale nice hit. Nice hit, fresh hit. Dobra, słuchajcie, spróbujemy ten level przejść jeszcze. A gdyby coś takiego zrobić? Właśnie. To by było dobre. Ale dobra, mhm. Dobra, wiem, jak to zrobić już. No tak tego nie zrobię, no nie ma opcji. Dobra, czekaj. I minimalnie. To co, jakoś tak?
Dobra, wiem, jak to zrobić już. Czekajcie, tak? Dobra. Dobra. Myślałem, że będę się męczył z tym levelem. Dobra, jeszcze jeden. Tego chyba. Free me, yes me. Oczywiście. Kurde, ja bym się czuł, jakby mnie ktoś przejechał, ale... Mumia egipska. Dobra, lecimy dalej, nie? Czekaj, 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 czekaj. Nie, palec! Dobra. Ej, słuchajcie, ja źle palca nastawiłem. Jeden, dwa, trzy, cztery. Dobra, słuchajcie, zaraz będziemy się chyba żegnać po tej rundzie, bo będę się jeszcze chciał nagrać, ale to zobaczymy. To była gra oczywiście Hatmasters, czy Hitmasters, żeby nie pomylić. Słuchajcie, widzimy się już w kolejnym odcinku, ja się z wami pożegnam i trzymajcie się i cześć!